Klikamy na okładkę książki Kurs języka francuskiego. Przechodzimy do zakładki Ćwiczenia ze słówek. Wybieramy interesującą nas książkę. Klikamy na ćwiczenia ze znajomości słówek Book jeden. Wybieramy interesujące nas ćwiczenie. Przechodzimy do rozwiązywania go. Po udzieleniu odpowiedzi klikamy Finish Attempt, a następnie Zatwierdź wszystkie i zakończ. Ukazuje się podsumowanie naszego zadania. Aby wyjść i rozpocząć inny kurs, klikamy Zakończ ocenianie.